Cześć! Zanim przejdziemy dalej, to tylko szybciutko chciałbym poprosić o zostawienie łapki w górę na początku filmu, ponieważ strasznie pomagają ostatnio moim filmikom docierać do większej ilości ludzi, kiedy właśnie dacie kciuka od razu po wejściu na filmik, tak jak kiedyś to robiliście. Z góry dziękuję wam z całego serca, a teraz zapraszam was na film. Bo każdy youtuber nie gra M dziewięć Marble Fade. No to każdy gra, czy każdy nie gra? Nie, nie będę zmieniał kosy. Nie znam żadnego, który z tą, tą, z tą kosą gra. Jak jest team, który po, po Tero wie, co się z czym je, no to wolę Tero. A jak nie, to jak team nie ogarnia, to, to wolę C T.
Siema.
Sajo ma M dziewięć Gamma.
Siema, Forever, zgłosili cię już.
Słucham?
Reportowali cię.
Zgłosili cię już.
A.
Widać, że odpalony.
A widzę, no.
No.
To powinni reportować tego, co ma najwyższy level, czyli nie mnie tutaj.
Przez ściany ich widzisz, nie? Ja nie będę na razie nic patrzył. Coś rampa słyszałem. Możesz znajdować.
Nic czysto na razie.
Nice. Pałac uważaj. Na blisko był.
No, rampa czysto już.
Pod B czysto.
Kurwa, idzie na tero po pakę. Paka jest na, tu masz pakę.
Ty, bo my jesteśmy w dwójkę.
Apsy.
Obity jest.
I las był w apsach.
Jeszcze jeden tam będzie.
A gdzie jest paczka? Na tero, tak?
Na zakręcie.
O kurde, ale peseczka. Nice. Cofnij, cofnij, cofnij.
Na rampie jeszcze jeden był obity.
Dobra. E, paka, cofnęli.
Jeden terror.
Fleszuję. Rampa.
Ja, ja się cofam, tam nikogo nie ma.
Paka terror. Jeszcze jeden terror jest.
Pod oknem obity.
Ostatni od mida będzie zakręt.
Dobra.
Ładnie.
Nice. Wyszedł już.
Palę ten pa.
Wszedł gdzieś. Sandwich.
Sandwich jest.
Wyszedł smoko. Nice. Weźmij się A W P.
Pod back.
Kroki, rampa i... Może być jeszcze jeden. Kurde, scrolla nacisnąłem.
Rampa. Do prawej był.
Under, under, under.
No, swędzący. Kurde, wie, wiecie co? Wam powiem... Wam powiem yy, mój grzeszek. Valoranta chce mi się grać.
X P.
Loa ma.
Nice. Yy, nam idzie coś.
Jeszcze jeden mid, zakręt.
Mid ma dwadzieścia.
Ja zamię pałaca.
No, idzie.
Nice.
Nice. Rampa dwójka.
Palę ram.
Nice. Mogę wam patrzeć pałaca.
Pałac.
Ktoś spojrzał. <laughs>
No, idealnie w tym samym czasie, nie? No i pałac jeden. Nice.
Pałac. Idzie w stronę rampy.
Forever weźmiesz jak ten, y, A W P? Tam.
Tero.
Nice.
A w kiści nie wezmę, sorry. Nie zdążę już.
Spoko, mam pieniądze.
Jest za boksem.
Nie piekujcie na razie.
Nice. No, jaki kickscope? Obity. Brawo.
Mid.
Last. Nie musicie pikować.
Wchodzi?
Tak, tak, tak. Lowa. Nice. Jak poczekacie chwilę, to im mogę plecy zrobić, nie idzie.
Ladder.
Drabinkowy.
Okno skakuje.
Skop chyba jeszcze nam idzie jakiś.
Skracam psy.
Krzesło jest.
Poczekajcie chwilę, to ja im zrobię plecy od mida.
Ladder.
No nie no.
Okno, paka okno. Dżungli ci biegnie.
Ty?
Mm.
Nie.
Okno. Na czas, na czas, sorry. Nie pikuj po prostu.
Chciałem go po czasie zabić.
Przekupili, to będę mieć mało hajsu, bo le leżało, leżał jeden kałach, więc fajnie.
Mhm, tam ławkę mieli.
Forever. Dasz coś?
Śmieję z
Pałac jest.
Dwójka.
Pałac przyszedł.
Rampa.
Jest. Jest tam, jest tam, jest tam.
Mówię.
Pałac i rampa.
Pałac się spalił sam.
Siaki dekiel. No ta. <laughs> Bo mu nejda dorzuciłem jeszcze. E! Byłem przekonany, że to jest mój. <laughs>
Nie wiem, skąd on się to wziął.
Rampa.
Choć do takich gości z Pakistanu. <laughs>
Forever bolą ci plecy?
Nie bardzo. Na szczęście nie.
Bo nas kierujesz.
Nie, nie aż tak, co ty. H jeden też dobrze strzela.
E, dziewięć H P na Tetrisie.
O, już sandwich jest.
Dobra. Dajmy im wygrać.
Firebox.
Aha.
Przy schodach.
C T.
Robisz to najlepsze jesteś.
Nice try.
W smoku siedział. Co tam w wodzie? A, dobrze, jakoś leci.
Dobra, to jest tylko i tak druga runda.
Z mida skakał. Wydaje mi się właśnie, że wszedł wtedy do...
Co, Forta gramy?
Z mida do okna.
To las, tak.
Do prawej rampa.
Cze- czekajcie, ja im mogę zrobić plecy. W sumie mu.
Może być short?
P K B. A W.
Jest short. Oj, kurde blade.
Dwójka kur...
Nice try. No nie chciało mi się odpalać w Discorda, nie wiem, jakaś le leniwe dupsko się we mnie odezwa.
Forever, a żeby rzucić tego twojego flasha, to jak się najba- naj, najlepiej ustawić?
Tylko wlecie tak, żeby zrotowali najlepiej.
Jest to przy ścianie.
Zostawię ci jeszcze jednego flasha tutaj do ziemi.
I to się tu gdzieś celuje, nie?
Tak, leć, lecie.
Dobra, dzięki.
Lecie, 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 lecie.
Edward.
Kuchnia, Edward.
O kurde.
Short, po headzie. Short na low.
Kuchnia.
Kup.
Kurwa.
Plecy od domków.
To jest za. W smoku jestem. Sam. Jeden z pochodzi i kilku bitych.
<laughs> Ktoś nam pokazał, <laughs> ale pakę mamy.
No.
Ale prawie było.
Jakbyś wleciał z serią i byśmy tak no, to byś ten. To byś miał rundę.
Znaczy gdyby pe pestkę nawet przycelować, bo oni to nie, nie strzelają dobrze. Miał, miałbyś czas przycelować i...
I to jest Glock.
Może, no... Jeszcze raz to samo zagramy.
To, to tak samo, czy jak... Dobra.
Tak, tak, tak.
Tylko teraz nie zgin.
No postaram się. Tylko do konekta coś tam.
Zafleszuję.
Powiedzcie, kiedy to ja będę flashować B.
Jeden jest aparty do
Short nie widzę nic. Uważaj maksymalnie do prawej.
Flashować? Flashować B?
Leć, leć, leć.
Flashuję.
Super. I dyma, dymanko na B.
Flash drugi poleciał. Aparty. No, on ma zero, taki totalny, nie? Z trzydzieści dziesięć H P. Nice.
A plantuj.
Pod przykłady.
Jest kuchnia.
Żeś dostał.
pięć ka i podpis na Steam.
Jak się teraz. Nie pikuj. Nie pikuj. Aj, nice.
A defa nie ma.
N D F nie ma chyba.
Ma, o, nie ma, nice. Ale dobrego ci strzała dał.
I jeszcze raz to samo. Łatwo się na to B wchodzi. Tylko teraz trzech mit i dwóch od domku.
Ja pójdę do domku.
Chodź ze mną. Nie. Ja mogę flesze. Rzucisz mi jeszcze dwa flesze wtedy? Jeżeli dasz do jakiś punktu? To ja wam rzucę.
Dobra, dobra.
Okej?
Dobra.
Tylko trzeba na nich poczekać. To weź po prostu mi tutaj gdzieś też flesze, że daję, ja będę trzymał, a ty...
Mam jednego.
W oknie.
Dobra. I patrz, mam.
Kon na dole.
Flashować?
Dobra, dobra.
Flashuję B. Wchodźcie.
Mam mleko.
Jeszcze jeden flash, jeszcze...
Kuchnia. E, balkon.
Balkon leży.
Od shorta będziesz miał zero.
Ale ten lajkon płacze, kurde.
Prepare to fight.
Bye.
O! Pierwszy raz od dawna.
Czy mi grasz w krótkich, a tak w ogóle to się ma. A, a po co mi...
Rzucić ci forever, kałaszka?
Ee... Nie, nie, nie trzeba.
A Digla?
Nie. Będą się spodziewać tego samego znowu.
To to jeszcze teraz Raszyga. To flashuję wam rampę, wchodźcie. Chodźcie.
Pole... Ojeraj.
Nice.
Nie wiem skąd.
Prepare to fight.
C T chyba.
Aż za Karolina go ubiła.
Plantuj, ja cię będę osłaniał.
Plantujcie to. Patrzcie C T mu.
Patrz mi C T, patrz mi C T.
Nikt C T nie patrzy.
No ja patrzę.
G G.
Dzięki za gierkę.
G G.
Dzięki za grę.
Dobra. Kurde, ale się spłakał tam, Boże. Ale tak płakał cały mecz. Cały mecz ryczał.